Wiesz może, jak jest po angielsku brać czyjąś stronę lub stawać po czyjejś stronie? Odpowiedź jest dosyć prosta. Chodzi tu o słówko side, czyli tak samo jak strona. Strona e, side to jest rzeczownik, ale też e, side może oznaczać w tym wypadku czasownik, czyli oznacza całe wyrażenie stawać po czyjejś stronie, brać czyjąś stronę. E, No i przykład teraz z polityki, taki nagłówek w, na stronie internetowej. Court sides with Trump on National Guard deployment to L A. E, Czyli sąd e, staje po stronie Trumpa w sprawie wprowadzenia Gwardii Narodowej w Los Angeles. E, No i tutaj mamy zaimek with, side with e, musimy też dodać jeszcze. E, No i w formie przeszłej to z kolei by było sided with, e, czyli byłoby court sided with Trump. E, Sąd stanął po stronie Trumpa. Sprawdź też inne shortsy z cyklu Angielski w minutę na kanale Językowa T V i ucz się nowych słówek i zwrotów.